Kochani małżonkowie, witam Was w bardzo pięknym miesiącu, jakim jest miesiąc maj. I tym razem jako zadanie, jako zaproszenie do, do pracy nad sobą, do walki o siebie nawzajem, zapraszam Was do tego, żebyście spróbowali przyjrzeć się w czasie rozmowy temu, kto dla kogo jest najważniejszy. Mówicie czasem między sobą, że no tak, oczywiście, że mąż dla mnie jest ważny, mówi żona, albo mąż mówi, no przecież żona moja jest dla mnie najważniejszą osobą. Ale doświadczenie pokazuje, że może tak być, że albo praca, a dzisiaj nie ma jej co lekceważyć, tylko właściwie należy się w nią zaangażować bardzo, albo jakieś hobby, albo przyjaciele czy znajomi. To wszystko okazuje się z tempem życia, że jest dużo ważniejsze niż małżonek, niż współmałżonek. Wydaje mi się, że jest to dobry czas na to, żeby w czasie rozmowy przyglądnąć się, przypatrzyć się temu i na nowo odkryć prawdę o tym, że jesteście dla siebie, mąż dla żony, żona dla męża, naprawdę najważniejszymi. Życzę wam, żebyście to odkryli, ucieszyli się tym i z nowym zapałem w nowy miesiąc weszli. Pozdrawiam serdecznie.